Siema widzowie, dziś gramy w Brawl Stars z moją kuzynką.
Siema.
No i dziś będziemy właśnie otwierali, jak obiecałem, nasze sushi. O, szkoda, bo aż tak 99 gemów to trochę drogo. Okej. O, chcesz kliknąć? Kliknij teraz. Musisz go tak klikać. O, no i właśnie 4 razy. O, i masz sushi i co dostaniemy? A, to czekaj, teraz ja spróbuję. O, dwa sushi. O, z wasabi. I dobrze. Właśnie. Co będzie? O, dostajemy Karla! Ło! A, to nie Karl, tylko właśnie przebranie do Karla. O, piekielne os. Piekielne. No to całkiem nieźle. Właśnie.
No, tak, całkiem nieźle.
No,
Co to za karta?
wokół Finksa atak się jego super atak, który za nim podąża. Wow, ale fajne.
Co, jakieś przebranie?
Teraz ty. Kliknij jeszcze. O! O, masz dwa wasabi.
Super.
I co będzie? Pierwsze to super ostre i właśnie dobrze. Co będzie? O, do Jessie. Złomek wystrzela więcej pocisków, ma więcej HP i jest większy. O! Szalenie ostre teraz.
Uuu, mam szczęście, prawda?
No. O, do Rapsa. Główny atak ma dodatkowe strzały, a pocisk dłużej się odbija. O, no to czekaj, teraz dawaj jedno i teraz ja. A, i co będzie? 500. Teraz dawaj. Dalej nic, szkoda. Ale dalej 500. To czekaj. Teraz ty spróbuj dwa razy. O, z wasabi. No lepiej. Super ostre. Okej, do baza. No to całkiem fajnie. I to wszystko? A, to wszystko. Ale jeszcze może dwa, czy nie? Dawaj.
No tak, dwa.
Dobra, chwilę sobie albo nie, na razie nie. Jak przy tym odcinku dobijecie 30 subów, albo nawet więcej, to wtedy otwieramy te dwa sushi. No już mamy 27 na 50 na razie. No to całkiem nieźle powiem. Dobra widzowie, subskrybujcie. To było na koniec i cześć!
Pa!